No i właśnie to wynika z tego, że lekarz nie zapisał na kolejną wizytę z badaniami, jak to wygląda. A my w kulturystyce wiemy, że trzeba kontrolować stan zdrowia, stan hormonów, robiąc badania i podbadania, dostosowując czy to suplementację, czy to też jakieś leki, które jeżeli trzeba, uregulują kwestię, a jeżeli wszystko jest ok, no to mamy w badaniach, że wszystko jest ok. Więc tutaj błąd lekarza polega na podaniu samego testosteronu bez badań i teraz nie wiadomo, czy potrzebny inhibitor, czy niepotrzebny, jak wy-, wyglądają parametry krwi i tak dalej. I teraz, jakie mm, są lepsze sposoby podawania testosteronu w T R T? Lepiej będzie znacznie podanie chociażby, e, czy to dwa razy w tygodniu, czy co trzeci dzień, bo wtedy mamy stabilne stężenie.